Fokus na usta. Idealne usta z marką Delia Cosmetics. Przegląd produktów do makijażu ust. Kremowy kolor w stylu creamy glam. Chcesz mieć piękne usta w stylu gwiazd? To koniecznie wypróbuj kremową, trwałą i kryjącą pomadkę Creamy Glam. Wygładza i kryje już po pierwszym pociągnięciu. Kusi 8 topowymi kolorami i niepowtarzalnym, przyjemnym zapachem. Przyciąga wzrok luksusowym, unikatowym opakowaniem. Dzięki niej poczujesz się wyjątkowo. Satynowe usta z klasyczną pomadką Satin Lips. Naturalnie podkreślony kolor ust zapewni Ci satynowa, półkryjąca i nawilżająca pomadka Satin Lips. Występuje w 16 soczystych kolorach. Idealna dla każdej kobiety. Aby utrwalić makijaż ust, po nałożeniu szminki odciśnij jej nadmiar na chusteczce higienicznej. Następnie przez jedną warstwę chusteczki przypudruj usta i ponownie użyj pomadki. Prosto do gwiazd z błyszczykiem Starlike. Jeśli chcesz optycznie powiększyć swoje usta, zewnętrzny kontur rozjaśnij korektorem, a następnie nałóż błyszczyk Starlike w swoim ulubionym kolorze. Ten mieniący się drobinkami błyszczyk nie tylko nadaje im piękny połysk, ale również głęboko nawilża. Dodatkowo 8 wyjątkowych kolorów podkreśli każdy typ urody.